Witam wszystkich serdecznie i zapraszam dzisiaj na moją premierę u mnie zdrapki Playbook 7.7, czyli zdrapka w formie książki. Do wygrania troszkę jest, dlatego zaczynamy grę numer 1, a jest to szafirowa siódemka, 10 szans na wygraną. No dobrze, sprawdzimy wygrywające liczby. To 8, 11, 2 oraz 29. No to szukamy, szukamy. Mam nadzieję na jakąś wygraną w tej zdrapce, ponieważ troszkę tych wygranych jest. No i zobaczymy, czy chociaż w jednej zdrapce uda się coś wygrać, żeby chociaż jakiś zwrot był. Tu na razie wszystko obok. Także tutaj w tej zdrapce już widzę, że nie będzie nic, ponieważ... A jest ósemka i jest 5 złotych. Proszę bardzo. Jednak można się czasami pomylić. Jest 5 złotych w pierwszej zdrapce. No i tutaj 27, czyli pierwsza zdrapka jak najbardziej na plus. Pierwsze 5 złotych, tym razem rubinowe 7. Dobrze. No zobaczymy. Zobaczymy tą zdrapkę. Trzeba znaleźć siódemkę lub taki rubin. Rubin, tak. Mhm. Dobra. No to szukamy. Moneta, lustro, zegarek, perfumy, kufer, korona, worek, pierścionek, złoto i perła, czyli ta zdrapka niestety już nie jest taka szczęśliwa jak poprzednia. Przechodzimy do szmaragdowej siódemki. No i tu szukamy również siódemki. 3 razy symbol siódemki. No to szukamy. Perfumy, trofeum, siódemka, jedna perła, róża, lustro, siódemka, perfumy i korona. Gra numer 3 to trofeum, garnek, siódemka, szminka oraz plik. Kolejna gra, pierścionek, siódemka i tutaj nie ma trzech, jest jedna korona, zegarek, 7, złoto i portfel. Dwie gry do końca tej zdrapki. I tak, ładnie się zaczęło. 7, portfel, prezent, szminka i garnek. No i ostatnia gra w tej zdrapce to perła, siódemka, złoto, siódemka. No i niestety tylko dwie siódemki. I ta zdrapka również przegrana. Ametystowa siódemka to już czwarta zdrapka w tej kolekcji zdrapek. No i szukamy dwóch identycznych symboli. No to szukamy.
Złoto korona. Moneta korona. Kufer i pierścionek. Portfel zegarek, zegarek, znaczy worek perła. Moneta perła. Gra numer 7 to pierścionek, portfel, lustro, o, dwa lustra. Jest 10 zł, czyli już 15 zł. Jest odebrane. Kufer i zegarek. Dobrze, dwie zdrapki do końca, na razie jest 15 zł, a co będzie do końca, to się okaże. I tu również szukamy trzy identyczne symbole. Dobra, no to szukamy. Lustro, lustro, róża. Podkowa, podkowa i jest piąteczka, czyli już jest 20 zł łącznie. Gra numer 3 to plik, złoto, prezent, dzwonek, korona, pierścień, plik, świnka i szminka. Gra numer 6 to worek, prezent, naszyjnik, perła, świnka, dzwonek, perfumy, perfumy, róża, naszyjnik, złoto i perła. No i ostatnia gra numer 10 to moneta, szminka i korona. Mamy 20 zł i została nam zdrapka ostatnia, czyli diamentowa siódemka. Dobrze. No i szukamy. Szukamy. Wygrywający symbol to perfumy. No i będzie coś. Worek. Jest perfumy, jest 5 zł, czyli 25. Perfumy 5 to jest 30 zł łącznie. Perła, złoto, korona, moneta i lustro. Także 30 zł już jest i ostatnia gra. Trzeba znaleźć trzy takie same kwoty. No to szukamy. 5, 65, 10, 30 i 100 zł, czyli ta zdrapka, moi drodzy, jest zwrot, w tej zdrapce jest 30 zł. Dobre i to premiera odbyta, zdrapka zdrapana, książeczka zdrapkowa, 6 zdrapek i praktycznie w każdej zdrapce coś tam było. No, taka to zabawa właśnie z tymi zdrapkami. Także jest zwrot, jest dobrze. Zapraszam na kolejne filmy, które już niebawem, ponieważ będę nadrabiał swoje zaległości, także bądźcie czujni, bo naprawdę już niedługo będzie się naprawdę sporo działo. Nadrobimy wszystkie zaległości. Pozdrawiam serdecznie, cześć.